Słuchajcie, witam Was wszystkich. Dzisiaj z kuchni dosłownie chwilę, a później będziemy nagrywać już konkretnie. Najbardziej popularna zupka koreańska, tak jest. I chyba najbardziej, że tak powiem, rozpoznawalna, czyli czarny buldak. Ostry, ale jadłem kilka razy, do zjedzenia jest. Powiem tak, osoby, które jadły do zjedzenia, niedługo zobaczycie, jak to wszystko robię i to będzie, można powiedzieć, wersja, można powiedzieć, premium deluxe. Tak jest. Postaram się wszystko zrobić w kuchni w 10 minut, wy spokojnie w 7-8 minut to jesteście w stanie zrobić, a później będziemy jeść. Tak jest. A że jest ostre, no to w tym momencie na pewno będę się pocił i na pewno będę stękał. Także zapraszam do oglądnięcia tego właśnie odcinka z tą wspaniałą zupką koreańską, ale w wersji deluxe. Na razie.
Got your noodles all ready? Be careful, it's really hot.
Mam nadzieję, że w miarę fajnie i dobrze będzie widać. Pokażę, co jest potrzebne. Tak sobie wymyśliłem. Oczywiście zupka, jedna łyżeczka, łyżka, przepraszam, cebulki prażonej, sezam kolorowy, 2-3 łyżeczki kimchi, mojego własnego. Wy nie macie, to w tym momencie nie ma problemu. Możecie pominąć to. Troszeczkę sosu sojowego oraz takie produkty, słuchajcie. Tutaj jest kurczaczka kawałek, tu jest boczek, tu jest dwie łyżki, słuchajcie, mleczka kokosowego, jajko surowe i te wszystkie rzeczy. Więcej myślę, że nie będzie potrzeba. Dobra, szkoda czasu, zaczynamy. Najpierw oczywiście będziemy to wszystko kroić i przygotowywać sobie, żeby nie tracić czasu. Dobra. Na początek pokroimy kilka warzyw. Pieczarka umyta już. Myślę, że nawet nie zejdzie cała, ale usmażymy całą. Kurczak. Do kurczaka wlewamy dosłownie troszeczkę sosu sojowego i nic więcej. Wymieszamy. Niech się tylko podmarynuje i nic więcej.
Serek już jest miękki, także ja jego położę, wiecie, na papierku, ale go potnę ładnie. O, w taki sposób, że go odłożę tu, a potnę go na takie paseczki dosłownie, żeby tam tylko sznycik tego serka był. I nic więcej. On i tak prawdopodobnie będzie mi się ciężko tutaj odrywać, ale damy sobie jakoś radę, ok? Mleczko wstawiamy. Limonkę mamy, tak jest. Z tej limonki weźmiemy, ona jest wyparzona, dlatego też tylko i wyłącznie jeden plasterek. Więcej niepotrzebne nam. Szczypiorek. Bardziej będzie do przyozdobienia oraz lekko do smaku. Dobra. Mamy praktycznie wszystko, słuchajcie, gotowe. Tak jest. Reszta wyjdzie w praniu, jak będę robił. Do czego, co teraz potrzebujemy? Przenoszę Was, przepraszam, zjadłem sobie. Przenoszę Was nad kuchenkę. Powinno być idealnie. I zaczynamy, słuchajcie, od jednej rzeczy. Odmierzenia i otworzenia oto tej wspaniałej zupki. No, dla wielu wspaniała, a dla innych udręka. Mamy dwa woreczki. Ten woreczek nie wsypujcie do zupy. Na samym końcu dopiero go posypcie, a ten oczywiście będziemy wlewać. Dobra. Co najważniejsze. Ja będę musiał niestety odłamać kawałek tu, żeby mi się to wszystko ugotowało. Dobra. Mam mniejszy garnek, nie chciałem dużego garka. Dobra. I zalewamy tak, jak tu jest napisane. Już czytamy. Około 600 gram wody. Odmierzamy. W międzyczasie, zanim to się będzie gotować, my będziemy działać z innymi rzeczami. 250, 500 i stówka jeszcze. Zalaliśmy, jak najszybciej się to nam gotuje, a my się bierzemy za następną rzecz, słuchajcie. To przekładamy tu. Wybrałem największą patelnię, ale najpierw pójdziemy zaraz z mniejszą. Chociaż starczy taka, tak jest. Jedną łyżeczkę masła, nawet nie całą, troszeczkę klarowanego. Można olej kokosowy, cokolwiek. Startujemy, słuchajcie. To odkładamy na bok na razie.
Naszym priorytetem aktualnie jest boczek oraz pieczarki. Niech się smażą razem. Reszta zostaje. Chociaż resztę też będziemy lekko podgrzewać. Boczek fajnie się wszystko zetnie elegancko. Słuchajcie, żałuję, że nie wlałem wrzątku tu, ale trudno. Powinniśmy się w 15-10 minutach ogarnąć. Oczywiście oglądniecie to na przyspieszonym tempie. Zaraz boczek będziemy mieli gotowy. Nieważne to, że będzie zimny. Myślę, że można uznać, że jest gotowy. Pięknie się tutaj spiekł. Ściągamy, skapuje, przesuwamy i zaraz ściągamy. A my w międzyczasie już dajemy naszego kurczaka. Uważam, że pieczarki też już są gotowe. Rewelacja. W tym czasie przygotowujemy, słuchajcie, jedną rzecz. Zmniejszamy gaz. Niech ona się chwilę pogotuje, a my w międzyczasie super. Bierzemy patelnię. Dobrze. Kurczaka mamy już gotowego praktycznie. On się zetnie lekko jeszcze. Będzie pięknie podsmażony. Patelnia nagrzana. Bierzemy jajeczko nasze i smażymy na tej patelce. Ale wcześniej trzeba dać troszeczkę masła klarowanego, żeby nam się to wszystko nie przypaliło. Jajko nam się smaży. Przykrywamy i zostawiamy na 3 minuty. Mamy gotowe kurczaka. Super. Kurczak jest podsmażony elegancko. Jego tutaj nie trzeba więcej już. On nawet jest fajnie, genialnie zarumieniony. Skoro kurczak dochodzi już na wygaszonym ogniu, wrzucamy papryczkę obok. Niech nam zmięknie, nic więcej. Jajko wyłączamy. Zupa nasza już doszła. Odlewamy, tak jak w przepisie, 6 łyżek, z czego ja mam mleczko kokosowe, tak więc odlejmy tylko 4.
Przenosimy się z kamerą. Miseczka przygotowana. Odcedzamy makaron. Makaron odcedzony.
You have to wait a little bit.
It takes 3 minutes.
Dorzucamy naszą ostrą przyprawę, a bardziej ostry sos. Dobra, mamy puste. Ja se spróbuję na paluchu. Jest moc, naprawdę. Dolewamy. Za chwilę, jak pomieszamy troszeczkę naszą wodę z mleczkiem kokosowym. Ale to ma zapach, uwierzcie mi, rewelacyjny. Wycieramy. Wrzucamy naszą papryczkę podsmażoną, kurczaczka całego. Może być, póki ciepłe wszystko. Troszeczkę serka. Troszeczkę, ale nie wszystko boczku. Boczkiem pięknie przyozdabiamy. Niech on będzie widoczny. W końcu jest prawie głównym bohaterem. Słuchajcie, tak jest. Kilka grzybków gdzieś tutaj dookoła położymy. Niech będzie kurczak widoczny, niech będą grzyby widoczne. I tutaj, no, zaczyna to, słuchajcie, ładnie wyglądać i wierzcie mi, pięknie pachnie. Limonka z drugiej strony. Posypujemy to troszeczkę czarnym sezamem, lekko białym sezamem. Dajmy jeszcze gdzieś tam upchnijmy choć jedną łyżeczkę kimchi. Tak jest. Choć jedną. A może i nawet dwie się uda upchnąć. Gdzieś tu, o, proszę bardzo.
Praktycznie wszystko mamy już gotowe. Ostatni sznycik, jeszcze trochę tego. Cebulki. <laughs> Czyżby to było gotowe? Nie, nie, nie. Jeszcze nie. Wycieramy pięknie. Zobaczcie, co my tu jeszcze mamy. Sos, ostry sos. Żeby go podkręcić lekko, dosłownie minimalnie muśnięcie. I taką zupę, taki, można powiedzieć, nie wiem, wspaniałe danie, pyszne, to już nawet nie jest zupa, to jest coś przebogatego. I na wierzch wysypujemy to. Słuchajcie, nie do zupy, na wierzch. To pięknie wygląda. Naprawdę, uwierzcie mi. I co teraz? Idziemy degustować, kosztować. Tak jest. Zapraszam.
Abracadabra!
Słuchajcie, oczywiście, jak zawsze na szybko, człowiek błędy też popełnia. Jakie? Zapomniałem pokazać wam, jak z jajeczkiem wygląda. Także to z jajeczkiem tak mniej więcej wygląda. Spróbujemy. Ja w razie czego, oczywiście jedną rzecz wam powiem. Spróbujemy na razie bez popitki. To i tak genialnie i apetycznie wygląda. Także ja myślę, że nie przedłużając, naprawdę będzie dobre. A jak coś, to mam przy sobie jeszcze w razie czego piwo bezalkoholowe, które nie polecam tutaj alkoholu jeść do tego. Naprawdę, uwierzcie mi. Wymieszam sobie to na razie. Będziecie też widzieć, jak to mniej więcej wygląda, co i jak. Postawiłem dwie kamery specjalnie. Powiem tak, zawsze te pierwsze dwa, trzy kęsy nie są jakieś mega ostre. To jest delikatne w tym, normalne. Jedząc to, nie odczuwa się tej ostrości na początku. Chyba że naprawdę ta zupa jest tak słaba. W każdym bądź razie liczę na to, że bardzo ciężko, słuchajcie, się z taką ilością tych dodatków je. Naprawdę. Wyciąga się nawet tą zupę. Aż chlapie dookoła tutaj.
Nie jest źle. Jak na razie. Pieczareczki, wszystko fajnie. Dorzucimy sobie cytrynki. Troszeczkę sobie wciśniemy cytrynki, żeby zrobić to bardziej odświeżające. O, właśnie. Super. Cytrynkę położymy w papierku. Tutaj. I wiecie co? Bardzo fajne smaki ma. Lekko kokosowy. Czuć warzywa. Czuć kurczaka. Naprawdę. No, nie dziwne, żeby było nie czuć. O, tu jest nasz kurczaczek. Z kimchi. Nie jest mocna. No, jest naprawdę zjadliwa. No i to jest nasze kimchi. To pogryzę, ale nie zjem wszystkiego. Szczypiorku, bo tu szczypiorek jest posypany. Szczerze? Jest przepyszna. Nie polecam na pewno tej zupki osobom, które mają problem właśnie z ostrymi rzeczami, ale za to polecam osobom, które lubią takie zupki. O. Jajko zjedzone. No mega ciężko się ten makaron, boczek, o. Super chrupiący. Jadłem, słuchajcie, tą zupę dwa razy mocniejszą i szczerze, zjadłem ją, ale dla mnie już była, nie mówię, że za mocna, że jej nie zjadłem. Lekko, lekko już przesadzona. Dlaczego? Ponieważ nie wyczuwałem wtedy smaków. Tu, w takiej wersji premium, mamy niesamowite doznania smakowe. Na początku w ogóle nie była ostra, teraz jest lekko ostrzejsza, ale jest dalej do zjedzenia. Uwierzcie mi, jest genialna z tymi dodatkami. Jest przepyszna.
Myślę, że wielbiciele ostrych rzeczy, nie takich bardzo ostrych, ale ostrych, byliby zachwyceni, naprawdę. Ja już czuję, że lekko się pocę, ale to nie jest jeszcze ta ostrość, gdzie leje się ze mną ze mnie jak z ukropu. Zostawimy pałeczki widelczykiem, resztę szybciej się zje i lepiej. Naprawdę bardzo fajna, dobra jest. Może te wszystkie dodatki złagodziły tą ostrość też trochę. Może. Ale zatoki przeczyści na pewno. Jest fajna. Pewnie usta całe mam pomarańczowe albo czerwone. Szkoda, że nie miałem papryki zielonej. No, szkoda. Co wam jedno powiem. Uważam, że ta zupka jest w moim po prostu typie, standardzie ostrości. Tak. Jem ją z miłą chęcią. Jest naprawdę dobra, ale nie jest taka, żeby była bardzo ostra. Katar mam i będę miał, bo zawsze miałem przy ostrych rzeczach. Nie wiem jak wy. Bez większego problemu, bez popitki. Taka ostrość jest idealna. Jeżeli ktoś lubi ostre, ale nie bardzo ostre, to polecam. Naprawdę. Mam jeszcze jedną zupkę z limonką. Ona jest dużo słabsza. I będę chciał ją zrobić sobie. Czy na wizji? To już wszystko zależy od Was. Byłoby to... Dziękuję. Było przepyszne. Bardzo dobre. Jest to mój obiadek.
I słuchajcie, jeżeli macie ochotę, dajcie znać, czy chcielibyście właśnie jeszcze taką zupkę zobaczyć łagodniejszą, a może razy dwa. Tamta wiem o tym, że pali i bez popitki, bez mleka na pewno się nie obędzie. I ja polecam właśnie te zupki robić w wersji deluxe. Nie takiej najprostszej, tylko właśnie takiej, gdzie nam to zajmie 8-10 minut. Uwierzcie mi, to mi zajęło około 12 minut, bez nagrywania, bez tego wszystkiego 8, maksymalnie, uwierzcie mi, 10 minut by to mi zajęło. Także ja na zakończenie bardzo Wam dziękuję za oglądnięcie tego odcinka. Oczywiście za subskrypcję dziękuję i zachęcam do subskrypcji. Chcecie więcej takich materiałów? Dajcie znać w komentarzu. Czekam. Na razie trzymajcie się, cześć. Ostrość, szczerze, prawie całkowicie zeszła i już nie czuć tej ostrości prawie w ogóle. Lekko tutaj na ustach. Wydawało mi się, że te czarne są ostrzejsze. Naprawdę. Bez problemu do zjedzenia. Trzymajcie się, na razie. Cześć.